Witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym odcinku Wywiadu z Gwiazdami, a w dzisiejszym odcinku goszczę panią Martę Zgutczyńską, która jest m.in. znana z TikToka i również innych mediów społecznościowych. Witam osoby dołączające. No i poczekamy sobie, aż nasza pani Marta dołączy i widzę, że dołączyła, więc powinno wszystko pójść, jak to się mówi, po... Witam panią bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witam bardzo gorąco.
Bardzo się cieszę, że mogę dzisiaj panią gościć, taką wspaniałą i pozytywną kobietę, która podbiła serca milionów widzów.
Oj, dziękuję, dziękuję, bardzo mi miło. Mi też jest bardzo, bardzo przyjemnie tutaj dzisiaj być z wami.
Więc tak na początek, zanim przedstawię panią naszym widzom, to oczywiście zapytam, jak dzisiaj minął pani dzień, bo z tego co wiadomo, to chyba w pociągu.
Tak, bo dzisiaj jechałam do Wrocławia, właśnie pozdrawiam wszystkich z Wrocławia, jestem, zwiedzam, teraz akurat już w stanie spoczynku, ale byłam na tym jarmarku bożonarodzeniowym, jutro też się wybieram, także Wrocław jest piękny, także wszystkim polecam, kto nie był we Wrocławiu, żeby odwiedzić to piękne dolnośląskie miasto.
To zapraszamy bardzo serdecznie. Bardzo się cieszę, tak na początek tak dodam, że mogę dzisiaj panią gościć, bo jest pani moją ulubienicą z mediów społecznościowych, więc dzisiaj troszeczkę o tym porozmawiamy. No i tak na początek oczywiście witamy wszystkich widzów i chyba możemy pomału zaczynać.
Bardzo mi miło.
Jest pani gotowa?
Oczywiście. Oczywiście, jestem bardzo ciekawa tych pytań.
Na dzisiejszym odcinku Wywiadu z Gwiazdami goszczę panią Martę Zgutczyńską, która podbiła serca milionów widzów, między innymi na TikToku, ale również w telewizji. I dzisiaj o tym porozmawiamy. No i takie pierwsze pytanko do pani brzmi, nie wiem, czy pani mnie słyszy nawet.
Doskonale, doskonale.
O, to się zacięło, bo u mnie się zacięło, więc nie wiedziałam, czy pani mnie słyszy. To takie pierwsze pytanko, to jak zaczęła pani swoją przygodę w mediach, bo jednak pojawiła się pani w tych mediach i to tak panią skusiło?
Powiem szczerze, że tak naprawdę już od dziecka chciałam zostać aktorką, od naprawdę maleńkości. W przedszkolu zagrałam kurę i już wiedziałam, że to jest to, więc ja zawsze chciałam być aktorką. Więc wiedziałam, że po jakby szkole, po liceum będzie szkoła aktorska. Myślałam, że będzie łatwiej, jeżeli chodzi o ten zawód, żeby go wykonywać, że po prostu to wszystko będzie takie proste, że będę dostawała propozycje, mnóstwo ról. No nie było tak prosto, ale nie żałuję.
No bo jednak podbiła Pani te serca milionów widzów na TikToku. No i pojawiła się Pani jako Marta, a w tym momencie pokochali Panią jako sprzedawca w Biedronce. I jak to się właśnie zrodziło?
Tak.
To chyba naprawdę jest piękna historia.
Powiem szczerze, że to w ogóle totalny przypadek, bo fanka serialu Rodzinny Interes pracowała kiedyś w Biedronce i widziała, że ja lubię się wygłupiać, że lubię robić jakieś parodie, więc spytała: pani Marto, ja mam dwa komplety tych strojów z Biedronki, a może pani by chciała coś z tym zrobić? A ja w ogóle nie miałam pomysłu, ale mówię, dobra, no że pani jest z Warszawy, to się umówiłyśmy w danym miejscu, ja jej tam przywiozłam jakieś słodycze, zrobiłyśmy transakcję wymienną, słodycze za te uniformy z Biedronki. No i tak nagrałam jednego TikToka, drugiego, bardzo ładnie poszedł, chyba na 500 000 czy milion, ale nie wiem, coś tam się czymś zajęłam i w ogóle to zostawiłam. I po roku nagrałam jeszcze jeden film i zobaczyłam, że naprawdę ludzie chcą tego kontentu. I tak zaczęłam sobie nagrywać te filmy i mówię, kurczę, nie, ja chyba muszę zrobić osobną taką półeczkę w tym moim TikToku na właśnie folder typu udaję pracownika z Biedronki. No i zaczęłam to robić, ludzie się wkręcili na maksa. Bardzo dużo osób jest święcie przekonanych, że w tej Biedronce pracuję, no bo mam koszulkę, a jak mam koszulkę, no to nie ma opcji jej zdobyć normalnie, więc na pewno jestem pracownikiem. Wręcz się ze mną kłócą i mówią, jak to pani nie jest pracownikiem? Widziałem panią. Ja mówię, to podaj mi adres, w której Biedronce mnie widziałeś. Nie wiem, nie pamiętam, a zresztą jak pani teraz nie ma, to pewnie panią za karę, że pani nagrywa filmiki na magazyn przenieśli, więc nie da się nikomu wytłumaczyć, że to jest żart, nie? Ale to znaczy, że chyba dobrze udaje.
Więc jest Pani również wspaniałą influencerką, bo jednak tak jak na Instagramie, tak jak na TikToku są ogromne wyświetlenia i tego jednak nie da się ukryć, bo naprawdę ja jestem sama wielką fanką Pani Biedronki, więc można powiedzieć, że to jednak podbiło te serca milionów widzów.
No, mam taki feedback, że to się podoba, że ludzie uwielbiają te filmy, że czekają na nie. Jak ja słyszę, że ktoś czeka na nowy film, to mnie to strasznie motywuje do działania, więc jest mi bardzo, bardzo miło. Każda wiadomość, którą dostaję, to jest taki miód na moje serce. Ja staram się odpisywać na wszystkie komentarze, chociaż nie jest to proste, bo na TikToku tego naprawdę jest bardzo dużo. No więc jest mi niezmiernie miło, że ta moja twórczość jest doceniana.
Ale również za tym kryje się smutna historia, jak hejt. Jak sobie właśnie Pani z nim radzi? Jakby tak powiedziała Pani te kilka słów, żeby się ludzie nie martwili.
Powiem szczerze, że nie mam tego hejtu jakoś tak strasznie dużo, no ale wiadomo, że no pewne sytuacje, no to jest internet, każdy może tam się, że tak powiem, uruchomić anonimowo. Więc ja już naprawdę mam teraz twardą skórę i wydaje mi się, że nic nie jest w stanie mnie złamać, ale są jakieś takie teksty, które wiadomo, że bolą, typu o, aktorka, taka aktorka, że musi pracować w Biedronce.
Ja sobie myślę, no człowieku, jeżeli ty nie rozumiesz, że to jest żart, to jest twój problem, no nie będę ci tego teraz tłumaczyć. Są jakieś takie wpisy, ale już biorę to na wesoło. Mam już generalnie jakieś tam doświadczenie w internecie, więc gdybym się miała tym przejmować, to myślę, że musiałabym zamknąć te wszystkie kanały, bo bym sobie z tym nie poradziła, więc jest okej.
Ale również podbiła Pani serca, jak można powiedzieć, w serialu Rodzinny Interes, który już niedawno się zakończył. Jak Pani wspomina swoją pracę na planie i swoją postać?
No, widzowie bardzo pokochali tą moją postać, tą Jolę Majewską, bo ona była taka dobra, ciepła, nie wadziła nikomu, zawsze chętna do pomocy. Ja ją też bardzo lubiłam, a chociaż Jola to były takie trochę ciepłe kluchy. Jak sobie czasami to wspominam, to mówię, no kurczę, ja bym chciała być taka bardziej charakterna, bo taka jestem prywatnie. No ale jakby spoko, szanuję. Tak scenarzyści ją widzieli, więc nie ma problemu, taką rolę trzeba było odegrać. Bardzo dobrze wspominam pracę na planie. Praca na planie, my zrobiliśmy 280 odcinków, to jest jednak kawał praktyki. Wiele lat wspólnych wspomnień. Nie mówię, że to jest tylko praca, bo wspaniałych też przyjaciół tam poznałam, super ludzi, więc wyniosłam nie tylko doświadczenie przed kamerą. No wydaje mi się, że tempo pracy tam było po prostu przeokrutne. Robiliśmy 4 odcinki w tygodniu, więc nabrałam tego doświadczenia, no i wspaniałych ludzi poznałam, więc na pewno na plus.
Bo oczywiście na początku nie było tak kolorowo, bo jednak był ten Lombard, który jednak był na tej antenie już jako pierwszy i były też takie na początku, że nie, Rodzinny Interes jest taki, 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 żeby nie powiedzieć.
Oczywiście, bo ludzie jakoś sobie tak lubią chyba w ogóle wkładać do życia rywalizację. I my, mimo że my próbowaliśmy tłumaczyć fanom, że słuchajcie, my nie jesteśmy konkurencją, my jesteśmy drugim serialem. To w ogóle nie oddziałujemy na siebie źle, z aktorami się z Lombardu znamy, chodzimy na wspólne imprezy, na jakieś ramówki, my ze sobą nie konkurujemy, to jest po prostu inny produkt dla tej samej stacji. No ale ludzie po prostu lubią mieć jakiś konflikt, więc sami wymyślali te konflikty, że Lombard lepszy, blablabla. Ale my to mieliśmy głęboko gdzieś. Najważniejsze, że kręciliśmy kolejne sezony i mieliśmy swoich stałych fanów.
Tak, bo tych fanów jednak wzrastało z dzień na dzień coraz więcej. Pamiętam, jak to się właśnie zaczęło rozkręcać i sama byłam uczestnikiem od początku właśnie tego serialu, więc sama bardzo dobrze wspominam ten serial i zagrała Pani wyśmienicie, tak jak inni aktorzy. No i również jakby tak Pani streściła, kogo tak najbardziej Pani tak właśnie spędza najwięcej czasu, bo pan Roman to jednak też z Panią nagrywa TikToki.
A dziękuję bardzo.
Pani...
Jasne. Roman Szczeblewski na pewno, to jest mój super kolega z planu, Kasia Taracińska, z którą jakby dalej tą przygodę sobie przedłużyłyśmy, bo my się też bardzo, bardzo polubiłyśmy prywatnie, więc razem tam też sobie działamy. Mamy bardzo dobry spektakl teatralny Kreska i Kropka, którą zresztą Kasia Taracińska napisała.
Więc gramy ten spektakl w całej Polsce. Kamil Gut, czyli mój serialowy syn, też mamy cały czas kontakt, więc no wydaje mi się Teresa Gałczyńska, więc no dużo, dużo mamy fajnych relacji z bohaterami serialu, z aktorami z tego serialu, więc wydaje mi się, że kto się chce z kimś spotykać, to się na pewno będzie spotykał, a my mamy naprawdę bardzo fajną paczkę.
A teraz troszeczkę przejdźmy na inny plan, na inne tory, no bo również jest Pani aktorką, która gra w różnych teatrach i również innych produkcjach.
Dobrze.
Czy mogłaby Pani zdradzić w jakich na przykład, takie najbardziej, które zapadły Pani w pamięci?
Generalnie przed rodzinnym interesem to grałam dużo jakichś takich drugoplanowych ról i epizodów, więc zwykle na planie byłam ja gościem. Ja chodziłam po prostu na plany jako po prostu gość danego odcinka, na Dobre i na Złe, na Wspólnej, czy nie wiem, w Echo Serca, czy w innych tam serialach, więc to nie było tak, że ja mam jakieś mega relacje z aktorami z tych seriali, bo po prostu nie było na to nawet czasu lub takiej możliwości. Ale po rodzinnym interesie bardzo dużo dróg się otwiera, otworzyło i cały czas otwiera. Teraz nie bardzo mogę zdradzać, jak gdybym mogła, to bym na pewno powiedziała, ale w styczniu wchodzę na plan serialu dla platformy streamingowej i jest to coś naprawdę bardzo fajnego, więc na moim Instagramie, jak tylko coś mogę zdradzić, to będę zdradzać. Mam nadzieję, że tego będzie bardzo dużo i tego mi życzcie na 2023 rok, że będę miała mnóstwo pracy, bo ja kocham swoją pracę.
No to właśnie widać, że ma Pani ogromne poczucie humoru i determinacji. No i właśnie jak Pani godzi swoją pracę, a również taką, można powiedzieć, strefę rodzinną, bo wiemy, ile Pani ma dzieci, wspaniałych dzieci.
Jakby to zabrzmiało, jakbym ich miała ze 100. Mam dwóch synów, którzy są dziećmi tak bezproblemowymi i tak wspaniałymi, że mogłabym ich wychwalać bardzo, ale są bardzo blisko mnie, więc nie chcę ich za bardzo też rozpieścić, żeby tutaj to usłyszeli, chociaż oni wiedzą, że są świetni. Więc my mamy super kontakt z chłopakami. Chłopaki gdzie mogą, to ze mną chodzą do teatru, na plan filmowy. Mój starszy syn udawał kiedyś kierownika, znaczy udawał, pełnił funkcję kierownika planu, pomagał, więc oni wiedzą, że moja praca jest moją wielką pasją. Ja im zresztą przekazuję, żebyście chłopaki robili w życiu to, co kochacie, a tak naprawdę nie przepracujecie ani jednego dnia. Więc moja praca jest moją olbrzymią pasją. Nagrywam TikToki, mam samowe na TikToku. Ja to robię często z domu. To mi przynosi satysfakcję. Chłopcy czasami mi pomagają w tych TikTokach i w nich występują, więc to jest dla mnie czysta przyjemność. Ja czasami nawet nie czuję, że miałam kiedyś taki dzień, że mówię, kurczę, ja dzisiaj zarobiłam fajną kasę, a ja tak naprawdę się świetnie bawiłam, więc naprawdę wszystko da się pogodzić, jeżeli to się kocha.
No i takie ostateczne pytanko. Jak sobie Pani radzi z tym, że na co dzień wychodzi Pani z domu i jednak widzowie Panią rozpoznają? Jak to właśnie u Pani wygląda?
To jest bardzo, bardzo miłe. Nawet dzisiaj miałam takie dwa fajne rozpoznania w pociągu i to było tak fajne, bo pani, która szła z tym wózkiem z Warsa i sprzedawała tam kawę i batoniki, podeszła do mnie i powiedziała: ja panią oglądam, ja panią uwielbiam. I byłam przekonana, że powie, że z rodzinnego interesu. A pani mówi: Biedronka. Ja mówię: ojej, jak mi jest miło. I pan też na dworcu był taki bardzo miły. Mówił, że jego córka mnie ogląda, że koniecznie chciałby zdjęcie. Ludzie są bardzo, bardzo mili. Jeszcze się nie spotkałam na żywo z sytuacją, że o, tam w dyskoncie pracujesz, taka nieuwaga. Albo że tam w jakimś tam serialu, którego nie lubię. Zawsze na ulicy jest bardzo, bardzo życzliwie. Zdjęcia, czasami nagrania, czasami proszę o TikToka, autograf, to jest wszystko niezwykle miłe. No, cały czas pracuję na swoją markę i gdzieś tam zawsze jestem dla ludzi miła, bo ja tak naprawdę dzięki nim jestem zatrudniona w różnych produkcjach, mam pracę, mam obserwujących, także każdego widza naprawdę bardzo, bardzo szanuję i bardzo dziękuję za to, że chcą mnie oglądać.
A ja bardzo dziękuję, że dzisiaj mogłam Panią gościć bardzo szybko, bardzo treściwie i takich ludzi bardzo potrzebują chyba na świecie, bo Pani to świetną reklamę robi. Ja po prostu uwielbiam, jak Pani wciela się właśnie w rolę Biedronki, bo to jednak jest kosmos i od razu jak widzę Panią na TikToku, to ogromny uśmiech na całą twarz.
Bardzo, bardzo mi miło i postaram się nie zawieść i cały czas ten uśmiech na twarzy ludzi pozostawiać.
Jeszcze raz bardzo dziękuję, że mogłam z Panią spędzić, bo jednak była Pani ogromnym marzeniem, no bo jednak oglądałam Panią zawsze gdzieś w telewizji, więc dzisiaj mogłam Panią.
Dziękuję, dziękuję. Cała przyjemność po mojej stronie.
Więc życzę miłego wieczoru i miłego wyjazdu oczywiście.
Dziękuję. Wszystkiego dobrego w nowym roku.
I wzajemnie.
Dziękuję, pozdrawiam.